Co tam słychać ciekawego? Cześć, witam po raz kolejny w naszym magazynie polegającym na tym, że polecam ja albo mój kolega Bażant jakieś nowe płyty. Dziś opowiem o dwóch płytach, które, z których jedna podoba mi się trochę mniej, druga podoba mi się bardzo, ale mam co do niej jedno poważne zastrzeżenie. Zaczynamy. Tu jest cięcie. <laughs> Pierwszą płytą, o której dzisiaj powiem, jest Essentials zespołu Patio. Jeżeli nie wiecie, co to jest patio, to jest to taki element architektoniczny właściwy dla budowli hiszpańskich na przykład, pochodzących z Hiszpanii. Patio to jest, to jest taki dziedziniec, który najczęściej jest wyłożony jakimiś takimi ładnymi kafelkami. Zespół Patio został założony z inicjatywy pani Loren Di Blasi, która jest raczej dziennikarką muzyczną i zaczęła się uczyć gry na swoim instrumencie, czyli na basie dopiero w dwa tysiące czternastym roku. Namówiła dwie swoje koleżanki do współpracy. Jedna z nich już umiała grać na gitarze, druga na, natomiast też dopiero zaczęła się uczyć gry na perkusji. No i zaczęły dżemować i okazało się, że też potrafią napisać kilka piosenek. Napisały ich na tyle dużo, że teraz możemy mówić o debiutanckiej płycie, czyli Essentials. Z jednej strony jest to takie zimne brzmienie i jest to post-punk, ale jest w tym coś takiego jednak, jest, jest pewien element funu i, i, i nie jest tak, że, że jest jakoś bardzo smutno albo przygnębiająco, tylko po prostu też bardziej cieszymy się jakimiś ciekawymi pomysłami songwriterskimi i, i innymi ciekawymi elementami, niż w jakiś sposób czujemy się przygnębieni tym, że, że może brzmienie jest dosyć surowe, co akurat na plus. I co jeszcze chciałem powiedzieć? Są bardzo ciekawe teksty, na przykład zapadł mi w pamięć taki tekst o tym, że podmiotowi lirycznemu jest bardzo smutno, że nie napisze nigdy żadnego dobrego numeru muzyki z gatunku muzyki poważnej i w ogóle nic tak pięknego jak, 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 jak to, co słucha w danym momencie, czyli, czyli właśnie jakichś pięknych utworów muzyki klasycznej. No i jeszcze takich kilka innych dobrych tekstów. Pozdrawiam. Jeśli miałbym porównać do czegoś zespół Patio, to na pewno pierwszym skojarzeniem jest, są wczesne dokonania Sleater-Kinney. Jest to chyba najbliższe, najbliższe stylistycznie właśnie, właśnie tej grupie, ale jest w tym bardzo duża doza oryginalności. Nie jest to coś, co powala, nie jest to coś, co podziwiam i, i może dobrze, bo mogę sobie spokojnie posłuchać i nie myślę, że może powinienem mieć jakąś niezwykle rozbudowaną opinię na ten temat. To tyle o płycie Essentials zespołu Patio. Druga płyta, o której powiem dzisiaj kilka płyt. Płyt. <laughs> <laughs> Druga płyta, o której powiem dzisiaj kilka słów, to dogrel Fontaines D C. Sprawdzałem, co to jest dogrel i wydaje się, że to jest tak w dużym uproszczeniu taka, taka, taki bardzo kiepski wiersz. Taki, w którym nie do końca się trzyma rytmy i rym e, kupy. E, dogrel to, to też chyba nazwa jakiegoś leku, ale podejrzewam, że to nie jest to nawiązanie, gdyż członkowie zespołu Fontaines D C słyną z tego, że są fanami poezji. E, Jestem fanem zespołu Fontaines D C i nawet nie chodzi o to, że lubię ich nagrania. Po prostu byłem na dwóch ich koncertach i y, były to koncerty znakomite. Nie bardzo dobre, tylko wyśmienite. Takie jak na przykład Pączek na gorąco z karmelem. I są to bardzo dobre piosenki. I naj-, najciekawsze, najpiękniejsze w nich jest to, że y, nie muszą sięgać po jakieś niesamowicie wyszukane środki wyrazu, żeby być naprawdę dobrymi piosenkami. Jest to z grubsza rock and roll, surf rock, muzyka garażowa, hałaśliwa i prosta, a jednak jest w tym na tyle dużo przekazu, na tyle dużo wyczucia i na tyle dużo dobrej, dobrego rytmicznego wyczucia, że właściwie nie potrzebujemy nic więcej, nie zastanawiamy się, że nad tym, czy powinniśmy coś tam jeszcze dodać. Piosenki na tej płycie oceniam zdecydowanie na dziewięć i pół na dziesięć. Jeżeli, jeżeli jednak słyszeliście już je na koncercie, to w porównaniu z, z nagraniami niestety wypadają one troszkę blado. Może nie całkiem blado, ale troszkę bladziej niż, niż w wykonaniu na żywo. Mianowicie tracą one niestety trochę na swojej energii i na swojej bezpośredniości. Zastanawiam się, czy, czy, czy jest to może wina jakiejś osoby z zewnątrz, która, która doradzała przy nagraniach zespołowi, czy może po prostu oni sami uważają, że, że tak to powinno brzmieć. Ja natomiast uważam, że, że, że troszkę zabrakło tutaj tego, prawda, rockowego pazura i takiej spontaniczności i nawet kosztem, nawet kosztem jakichś, jakichś takich wykonawczych rzeczy. Że to wszystko powinno być nagrane tak dobitnie. Ale żeby nie było, bardzo sobie chwalę płytę dogrel. Jest to znakomita płyta i powinniście jej posłuchać, ale jeżeli macie tylko okazję pójść na koncert zespołu Fontaines D C gdziekolwiek na świecie, to zróbcie to, bo naprawdę warto.
<coughs> Poza tym y, warto się dowiedzieć, y, jak ładnie brzmi y, irlandzki akcent. Jest to coś naprawdę niepowtarzalnego. Y, na przykład słowo, y, wyraz money jest, jest bardzo dźwięczny i dosyć często pada. Wydaje mi się, znaczy w jednej piosence pa- pada na pewno wiele razy, nie, nie pamiętam ile w innych, ale money to jest zdecydowanie moje ulubione słowo z akcentem irlandzkim. Dziękuję wszystkim oglądającym. To mówiłem ja, Krzysiek. Za dwa tygodnie zobaczycie się z Bażantem, a już za tydzień kolejny odcinek podcastu Życie na odsłuchu. Do zobaczenia.